Czy przechodzenie pod drabiną przynosi pecha? Jeśli wierzyć przesądom, drabina, ziemia i ściana mają tworzyć trójkąt, który jest symbolem Trójcy Świętej. Przejście pod nią ma być brakiem szacunku dla tego symbolu, dlatego też przynosi pecha. Drabina rozstawiona albo oparta o ścianę wróży ogromnego pecha, jeśli nieopatrznie się pod nią przejdzie. Wyjaśnień na pochodzenie tego przesądu jest wiele. Jeden z nich sięga starożytności, wierzono wówczas w harmonię i magiczną siłę geometrii. Drabina tworzy z podłożem magiczne pole, trójkąt między ziemią a niebem, a tego, kto je zakłóci, niechybnie spotka kara. Inne źródła podają, że zabobon wywodzi się z dawnych wierzeń, według których na głowie człowieka siedział opiekuńczy duch, przechodząc pod drabiną, można było go strącić, a wtedy nieszczęście gotowe. Niektórzy sądzą natomiast, iż pochodzenia przesądu należy upatrywać w chrześcijańskiej wierze w Trójcę Świętą. Rozstawiona drabina tworzy trójkąt, a jego naruszenie to bluźnierstwo. I wreszcie kolejna z teorii mówi, że strach przed przechodzeniem pod drabiną wynikał z jej podobieństwa do szubienicy. Egipcjanie zaś wierzyli, że przestrzeń między drabiną a ścianą była domem dla dobrych i złych duchów. Jeśli ktoś ją zakłócił, duchy się rozgniewały, dlatego nikomu nie wolno było przechodzić pod drabiną. A czy tobie zdarzyło się przejść pod drabiną? Zapraszam do komentowania i pozdrawiam.